Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie Adamie, czy pamiętał pan, czy pamięta pan może, kto za panem w szkole ganiał?
Och, oczywiście, że tak, pamiętam.
No, kto to był?
A nie zgadnie pan. Ha, ha, ha.
Nie mam pojęcia bladego, czyżby to była jakaś y, panna w spódniczce w grochy? Albo dwie?
Się, może nie panna i nie spódnicy, ale w grochy, w fartuchu.
O.
Pani szatniarka ganiała za mną, bo nie przebierałem butów. Na, nie nosiłem na zmianę i ganiała mnie.
O, o. A wie pan co? A ja wiem, kto nosił y, buty na zmianę. Kto przebierał właściwie buty na zmianę.
Tak? Kto?
Laczkarze.
Chuj z laczkarze.
Zobaczy pan.
Naukę w tej szkole uczniowie rozpoczęli po raz pierwszy pierwszego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, a więc czterdzieści lat temu. Nazwa Zespół Szkół Zawodowych została przyjęta z dniem pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. W roku szkolnym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem mamy szesnaście oddziałów klas pierwszych, czterystu sześćdziesięciu dwóch uczniów klas pierwszych, trzydzieści dziewięć wszystkich oddziałów, tysiąc sto dwudziestu sześciu uczniów w całej szkole. Uczą się oni czterdziestu różnych zawodów i specjalności. Zajęcia praktyczne odbywają w dwustu dziewięćdziesięciu czterech zakładach. Aktualnie Zespół Szkół Zawodowych tworzą szkoły. Szkoła Zasadnicza numer cztery, Technikum Zawodowe, Technikum Zawodowe dla dorosłych, Szkoła przysposabiająca do pracy zawodowej. W budynku szkolnym jest po dwanaście sal lekcyjnych na każdym piętrze. Imię Hubala szkoła przyjęła szóstego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku.
I co, panie Adamie? Czy już pan wie, kim byli laczkarze?
Oj, tak, tak, wiem. Pewnie przyjdzie taki czas, że sobie takiego laczka kupię.
A wie pan co? Najlepiej, jeżeli już laczki, to tylko i wyłącznie ze skóry. Niekoniecznie z gubałówki, ale ze skóry.
E, tak się dobrze składa, że znam kogoś z czterdziestopięcioletnim stażem, to takie laczki mógłby zrobić.
Któż taki?
Spójrzmy.
W roku szkolnym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden na dziewięćdziesiąt dwa Technikum Przemysłu Skórzanego imieniem Jana Kilińskiego w Starogardzie Gdańskim obchodzi piękny jubileusz czterdziestopięciolecia pracy dydaktyczno-wychowawczej i opiekuńczej. Przeglądając karty historii, historii szkoły, cofamy się myślą do pierwszych lat po wojnie. Trudne to były lata, spalone miasta, zniszczony przemysł i ogromne luki kadrowe dla potrzeb odbudowy życia gospodarczego. Pełni zapału ludzie dobrej woli starali się organizować to życie na nowo, by jak najprędzej odbudować zrujnowany kraj. Aby sprostać temu zadaniu, potrzebna była kadra, która przygotowałaby stanowiska pracy dla dorastającej młodzieży. dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku do Wierzchucinka przybyło pierwszych trzynastu chłopców-sierot, a już w październiku tego samego roku zakład posiadał sześćdziesięciu trzech uczniów. Taki był początek. O tamtych latach, które były początkiem historii technikum, tak napisał w referacie okolicznościowym wygłoszonym na trzecim zjeździe absolwentów szkoły w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku ówczesny dyrektor szkoły magister Stefan Rządkowski. Wśród rezerw, z których powoływano przyszłych fachowców, były olbrzymie rzesze sierot, którymi należało się jak najprędzej zainteresować.
Panie Adamie, jak pan mógł zauważyć, to niektórzy nauczyciele otrzymywali nagrody finansowe.
No i taki akcent skórzany, skórzany portfel, który można było wypchać tą nagrodą.
No tak, jedni dostawali, panie Adamie, nagrody finansowe, a innym nauczycielom zafundowano reformę edukacji.
Taka gimnazjada.
O, może by tak powiedzieć, można tak powiedzieć gimnazjada.
Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że we wrześniu uczniowie powrócą do szkół, w których między innymi będą nowe programy nauczania. Po wielu latach powrócą gimnazja, na przykład w gimnazjum numer trzy, obecnie szkole podstawowej numer trzy, uczyć się będzie około trzystu gimnazjalistów, uczniów klas szóstych, siódmych, ósmych z rejonów należących do dzisiejszej szkoły podstawowej numer osiem i szkoły podstawowej numer trzy.
Reforma edukacji, która w zasadzie już weszła w życie, ale tak naprawdę poznamy jej pierwsze efekty już we wrześniu. Będziemy mieli trzy gimnazja na terenie naszego miasta, trzy pełne gimnazja. W obecnej szkole nu-, numer jeden będzie gimnazjum nu-, numer jeden, w szkole numer trzy będzie się mieściło gimnazjum numer trzy i w obecnej szkole numer sześć będzie się mieściło gimnazjum numer dwa.
Pozostaje życzyć nauczycielom, żeby to przebiegło jak najbardziej sprawnie i żeby faktycznie w przyszłym roku szkolnym odczuli, że wraz z reformą i z większą pracą także, tak jak zapowiadało ministerstwo, będą wzrastały płace dla nauczycieli, czego na nowy rok szkolny wszystkim nauczycielom życzę.
Wzrost. Hmm.
Pensji. <laughs>
Hutniczych Pakmet, oficjalny przedstawiciel największych polskich hut. Huty Katowice, Sędzimira, Ostrowiec, Buczka oraz Stalprodukt Bochnia. Pakmet, producent stolarki aluminiowej i P C V. Okna, drzwi, witryny, fasady, ogrody zimowe. Wszystko w oparciu o profile renomowanych firm zachodnich. Pakmet, Starogard Gdański, ulica Zblewska czternaście A. Telefon fax zero sześćdziesiąt dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt sześć oraz zero sześćdziesiąt dziewięć dwieście pięćdziesiąt sześć czterdzieści pięć.
Pan, panie Adamie, ma pewnie już wyrobione zdanie na temat szkoły.
Mam wyrobione zdanie. Pan pewnie też.
No, nie pan, więc ja.
A wie, a wie pan, kto jeszcze ma wyrobione zdanie na temat szkoły?
No i kto?
Dzieci.
O.
Dzieci mają bardzo dobrze wyrobione zdanie na temat szkoły, co przedstawia materiał.
Lubicie chodzić do szkoły?
Tak.
Czy macie już jakieś dwóje?
Nie.
Na którą godzinę macie do szkoły?
Na ósmą nieraz, na dziewiątą czterdzieści pięć. Różnie.
Czy sami wstajecie?
Mnie mama zawsze obudza.
Ile masz lat?
Siedem.
Czy chciałabyś wrócić znowu do przedszkola, czy wolisz być w szkole?
Wolę być w szkole.
Dlaczego?
W przedszkolu to trochę nudno się tak bawić bez przerwy. To są przyjemne zadania.
Czy myjesz się, gdy nim przyjdziesz do szkoły?
Tak.
Czy sama się ubierasz?
Tak.
Czy sama chodzisz do szkoły?
Mama mnie odwozi.
Czy masz już jakąś szóstkę?
Tak.
Z jakiego przedmiotu?
Matematyki.
A jaki właśnie przedmiot lubisz najbardziej?
Matematykę.
Panie Adamie, małe dzieci mały problem, większe dzieci większy problem.
No tak, te większe dzieci mają duży problem z wyborem szkoły.
A pan niby nie miał.
Nie, nie miałem, tylko plany się potoczyły inaczej. Zawsze chciałem być fryzjerem.
Aha.
Około pięć procent ośmioklasistów nie kontynuuje nauki, szacuje M E N. Większość absolwentów wybiera szkoły zawodowe, przygotowano dla nich prawie pięćset dwadzieścia sześć tysięcy miejsc w różnych typach szkół. Jednocześnie powoli rośnie liczba uczniów, którzy wybierają liceum ogólnokształcące z dwudziestu dwóch procent w osiemdziesiątym dziewiątym roku do dwudziestu ośmiu procent w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Kandydaci do zawodówek najczęściej chcą zostać fryzjerami, mechanikami samochodowymi, sprzedawcami i krawcami. M E N od kilku lat przygotowuje się do zmian w szkolnictwie średnim. Chce, by do liceów ogólnokształcących trafiało czterdzieści do czterdziestu pięciu procent młodych ludzi z każdego rocznika. dwadzieścia procent chodziłoby do liceów technicznych, które mają dopiero powstawać.
Ci, co są po ósmej klasie, teraz martwią się, jak przetrwać w pierwszej.
Jak kociaki, jak kociaki z ogólniaka.
O, tutaj mamy kolegę, taki duży. Może, może ty coś powiesz dla S T K, parę, odpowiesz na parę pytań. Jakie masz wrażenia z tej szkoły w pobytu?
Dobre.
No dobrze, jakieś lufy masz już?
Nie, jeszcze nie wystawiali ocen.
Nie wystawiali. <laughs> Ilu was w klasie tak w ogóle jest? Tak?
trzydzieści cztery.
Jak widzimy, to dość liczna klasa na to.
Dlaczego przyszedłeś do tej szkoły?
Dlaczego przyszedłem do tej szkoły? Ponieważ tu uważam, że jest wysoki poziom nauki.
Tylko dlatego?
No i dlatego, że jest dosyć sławna szkoła w Starogardzie.
Mm, co sądzisz o tej szkole?
Nie wiem, ja tu lubię chodzić i ja jestem zadowolona, że zdałam te egzaminy.
Z jakiej szkoły przyszłaś?
Z, z szkoły podstawowej numer cztery.
Nie żałujesz, że opuściłaś szkołę?
Trochę.
Dlaczego?
Żal mi kolegów i koleżanek.
A może którzy przyszli z tobą?
Tak, to jest moja najbliższa koleżanka.
Jakieś problemy w nauce?
Problemów jak na razie nie ma, bo żadnych ocen jeszcze nie były wystawione.
A nauczyciele są jacyś, którzy, z którymi byście chcieli, a nie macie takie idole? Słyszeliście coś?
Tak, no przede wszystkim pan profesor Cieślak, byśmy chcieli mieć z profesorem Cieślakiem.
To dobry jest?
No tak słyszałem, że jest bardzo profesor lubiany.
Ale od kogo? Od nas? Od Starszych kolegów.
No, od starszych kolegów.
No, dziękuję.
Panie Adamie, nie będziemy się zamartwiać, co tam po ósmej klasie, my mamy to już za sobą.
Proponuję przejść do następnej sondy, która pokazuje, jak pracuje się nauczycielom.
O, bardzo dobrze. Akurat młodzież jest, jakby to wyrazić, składa się z takiego dosyć dużego przekroju i młodzież zdolna, i mniej zdolna, ale ogólnie trzeba stwierdzić, że jest z kim pracować i o czym rozmawiać, także nie narzekam.
A jakie ma pan może marzenia związane z pracą albo też osobiste na przyszłość?
No, marzenia nauczycieli przypuszczam, że są zbieżne. Przede wszystkim chodzi o sferę materialną, żeby to się zmieniło trochę i żeby bardziej była do, ten zawód był dowartościowany także i w mieście, i, i w ogóle w, nas, w naszej całej rzeczywistości, ponieważ y, teraz chyba jest y, y, na samym końcu y, tej kolejki y, wszystkich y, profesji.
Mhm.
Także <laughs> mamy nadzieję, że dzięki też takim uczniom jak ty porządnym coś się zmieni.
No ja też mam nadzieję. Może teraz do pana. Jakie pan ma marzenia na przyszłość?
Marzeń każdy z nas ma dużo, ale w, w takich może przyziemnych to wiele nie ma. No, chcielibyśmy na pewno, jak kolega powiedział, żeby ten nasz zawód był bardziej doceniony. Przez, szczególnie przez władzę, żeby no, w najbliższej przyszłości oświata wyszła z tego dołka, w którym jest. No a młodzież, żeby po prostu no, bardziej chyba wierzyła w nas.
Aha. A jak się w związku z tym panu pracuje z młodzieżą w tej szkole?
Bardzo dobrze. Pracowałem w podstawowej w Trójce. Wspominam mile. Tu jestem od siedemdziesiątego siódmego roku i, i muszę powiedzieć, że praca z tą młodzieżą daje satysfakcję.
Z obecną młodzieżą, no chyba podobnie jak z każdą młodzieżą, bo jest to już trzydziesty pierwszy rok mojej pracy, staż mam już duży, a młodzież zawsze w każdym pokoleniu była wyjątkowa, najlepsza, wspaniała i zawsze tak oceniam tę młodzież.
Aha, a jakie marzenia na przyszłość związane może z pracą osobistą, a może osobiste takie, jeżeli da się wyjawić?
Osobiste moje. Jeżeli da się wyjawić, takich najbardziej intymnych marzeń, to tutaj na pewno nie wyjawię. A marzenia zawodowe, czy, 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 czy w ogóle związane z moją pracą, to zawsze ja tak myślę pod kątem tego, co robię, a więc żeby uczniowie, których wychowuję, których wykształcę, byli szczęśliwi, żeby dobre studia podjęli, no żeby im w życiu dobrze było. To takie moje marzenia starego nauczyciela.
Aha. Mhm, dobrze, dziękuję pani bardzo.
Z okazji Dnia Nauczyciela dla naszego ulubionego pana profesora Marszalca składa klasa druga A L oraz dla wszystkich wspaniałych nauczycieli również najlepsze życzenia od klasy drugiej A L. Dziękuję.
I tak właśnie przebiega Dzień Nauczyciela w mojej szkole. Każda lekcja jest czymś innym. Wszyscy uczniowie z różnych klas składają różne życzenia.
Pani, jak się pani pracuje z młodzieżą w tej szkole?
Wspaniale, wspaniale.
Wspaniale. A wiemy, życie pełno kłopotów. Jakie ma pani marzenia i plan na przyszłość?
O Boże, jakie marzenia.
Może marzenia.
Oj, nie zastanawiałam się nad tym, nie zastanawiałam.
Ale takie główne, największe, jakie pani ma.
<laughs> O czym ja marzę?
No.
No naprawdę nie wiem, nie umiem powiedzieć.
Nie wie pani.
Nie umiem.
To dziękuję bardzo. Tak, tak. I jak się pani pracuje z młodzieżą w szkole?
Z tobą najlepiej.
A, dziękuję bardzo. A jakie ma pani marzenia na przyszłość?
Na przyszłość. Oj.
No.
Dalej pracować.
A dalej, dobrze. Dziękuję bardzo.
Panie Piotrze, a powie pan szczerze, pan ma pan dużo doświadczenia, jak się panu pracuje z młodzieżą?
No można, panie Adamie, powiedzieć, że mam takie doświadczenia, no takie, rzekłbym, specjalne.
Hmm, no, domyślam się.
A pan?
No u mnie też jest tak nietypowo, bo mam ciągle jakieś wirusy, spięcia, la, la, lagi i jakoś idzie.
O, panie Adamie, proszę bardzo. Telefon od widza.
A, nowa technologia. Reforma szkolnictwa daje znać o sobie.
Mhm.
Dodatkowe godziny tutaj.
Czarnkowe?
Też czarnkowe.
Czarnkowe doposażyły nas po prostu w system telekonferencji, proszę państwa.
Nową technologię. Tak, tak.
Adaś, weź tam nie siódemkę, a tym razem dwójkę.
Tu.
No tu.
Dzień dobry, Przemysław z tej
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
strony. Z okazji Dnia Nauczyciela chciałbym życzyć wszystkim nauczycielom, którzy przewinęli się przez moje życie, wszystkiego dobrego, samych sukcesów, zadowolenia z pracy. Zaczynając od szkoły podstawowej z niesamowitą Reginą Sikorską, poprzez drugie liceum ogólnokształcące z wychowawczynią profesor Szymańską, Darkiem Stubą, ówczesnym wicedyrektorem Piotrem Cesarzem, na studium medycznym i uniwersytecie kończąc. Wszystkim wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wasze święto, wasze zdrowie. Pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo za wideorozmowę.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Można tak powiedzieć, jakiś taki telemost się nam stworzył, prawda?
No, taki most z wyspami.
No patrz pan, patrz pan.
Tak.
Niedawno, niedawno biegał z mikrofonem w ręku, nie? Jak ten czas szybko leci, jaka hierarchia wartości się utworzyła, jaka kariera, prawda?
No.
Że teraz, teraz nagle siedzi sobie w fotelu z rudą w ręku.
No. Nie trudno zrobić teraz karierę w telewizji.
Panie Adamie, ze szklaneczką w ręku trzeba bardzo uważać, bardzo, bo zbyt w, większa, zbyt duża ilość te, tej zawartości szklaneczki powoduje niekontrolowane, przeczące zdrowemu rozsądkowi różnego rodzaju reakcje, proszę państwa.
No i tak, tak. Czyli trzeba szybko opróżniać.
Też tak myślę.
Ale swego czasu kamera zaobserwowała ciekawe wydarzenia w Czerwonym Ogólniaku i proponuję to zobaczyć.
Ochłońmy trochę, panie Adamie.
No, trzeba.
Trzeba ochłonąć, ale na osłodę mam dla pana trzy wspaniałe kobiety.
Tylko trzy?
Aż trzy. I to o jednakowym imieniu.
A?
Zapraszamy państwa na wyjątkowy teledysk.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Come, my baby, lollipop, where you are, it's sweeter than an apple pie. And when he does his shaky rockin' dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, be your pick, but lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lollipop, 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 oh, lolly, lolly,
Panie Adamie, y, lubi pan lizaki?
Od pewnego czasu już nie. Mam złe doświadczenia.
A co, no, za słodkie czy...
Gorzkie. Gorzkie, bo opatrzone mandatami.
Aha. Aha. Y, czas w takim razie, proszę Państwa, najwyższy na M K P, czyli Miejską Kronikę Policji.
Miejską Kronikę Policji.
Powiedzcie, dzieci, czemu wy nie jesteście dzisiaj w swojej sali? Co się stało?
Bo, bo dywan nam ukradli.
Bo ukradli dywan.
I co tam teraz jest? Kto tam jest w tej sali?
Bałagan tam jest.
I kto...
Policja.
I co robi policja?
Zdjęcia.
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 I co wam ukradli?
Dywan, dwa piórniki.
Dywan, żółwie, pisaki i układanki.
Dwa piórniki i dwa układanki.
I samochód. I, i Mateuszowi Kurkowskiemu i mi piórniki.
I jak wy się... A jak wy się teraz czujecie?
Źle.
Źle.
A pamiętacie już, ile tu było włamań do naszego przedszkola?
Trzy.
Cztery.
Cztery czy trzy? Wy pamiętacie, tak?
Dwa.
Cztery.
A wczoraj było też?
Dwa.
Co wczoraj było u was u góry? Co, co też było wczoraj? Też była policja?
Wybita szyba.
Tak? I też była...
I, złam, i zma, złamał ktoś sobie rękę.
Panie Adamie, wstyd mi. Czas do Hanty zwrócić. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila.